Z tej strony Antek. Dzisiaj sobie pogramy jedną rundkę. I zostawcie łapeczkę i subskrypcję. Kto jest szefem najlepszym, ten zostawia subskrypcję i łapkę w górę. No to więc zaczynamy gierkę. Lecimy. O Jezu. Jak ja jestem słaby w tej mapie. Ha, ha, ha. Ale ze mnie bambik. Nie umiem przejść tej mapy. Nie wyzywajcie, że ja jestem bambikiem. Po prostu nie umiem przejść tej mapy. Dobra, ja to przejdę. Na luziku. No czego tak głupio? Czego to gówno mnie popchnęło? Dobra, lecimy. Chyba przejdziemy albo nie. Pewnie nie. Kurde. Się ślizgnąłem. To jest taki krótki odcinek, więc.